Są pojedyncze pogryzienia przez śmietkę w głębi róży, ale no niestety nowoczesne insektycydy nie zabijają na śmierć owadów.
Nazywam się Piotr Borczyński. Od dwudziestu pięciu lat jestem doradcą upraw warzywniczych. Pracuję w Kujawsko-Pomorskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Minikowie, oddział Zarzeczewo.
Witam Państwa. Plantacja brokuła dla przetwórstwa przecięta już pierwszy raz. Róże za chwilę znowu będą cięte. Róże dosyć dobrej jakości. Pierwsze były troszeczkę gorsze, ponieważ czekaliśmy na to, żeby można było wejść i po prostu to przeciąć. Róże dość duże, zwarte, dosyć fajnej jakości. Są pojedyncze pogryzienia przez śmietkę w głębi róży, ale no niestety nowoczesne insektycydy nie zabijają na śmierć owadów, tylko muszą coś tam spożyć i przy dużej presji śmietki niestety jakieś tam nagryzienia będą. Co można zrobić jeszcze na tej plantacji, proszę Państwa? Ochrona przed bakteriozami przede wszystkim, bo mamy cały czas wilgotno. Co prawda teraz w ostatnich dniach nie pada, ale są bardzo duże rosy. Jesteśmy na polu i jeszcze gdzieś tam są właśnie rosy. Mamy godzinę po jedenastej, więc tak to wygląda. Produkt NanoMi położony po siedmiu do dziesięciu dniach od poprzedniego zabiegu będzie chronił bardzo dobrze. No i tutaj potas, tak? King Life potasowy z dużą zawartością potasu, mniejszą zawartością azotu, bo ten azot aż tak bardzo nie jest potrzebny, żebyśmy mieli zwartą, dobrą różę. Ponieważ jest chłodno, nie musimy już teraz czekać na następne wejścia. Niekoniecznie tutaj można czy trzeba opryskiwać produktem X-Stress. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, jak najbardziej można ten produkt położyć. Natomiast według mnie przy tej pogodzie nie jest to konieczne. Śmietka zaczyna kończyć loty, jest jej już niedużo, innych szkodników też nie widać, więc jeżeli nie macie Państwo, powiedzmy sobie, czasu około siedmiu dni, żeby położyć dwa pyretroidy o różnych substancjach aktywnych, to dopiero po przecięciu róż taki zabieg można zrobić. Proszę pamiętać, że te pyretroidy, jeżeli będziecie Państwo dawać nawet z jakimś tam nawozem, trzeba dorzucić protektor, który będzie powodował, że przedłużymy działanie substancji aktywnej na róży i na liściach, tam gdzie zostanie opryskane, i szkodniki, które się będą wylęgały, dosyć szybko zostaną zgładzone. Na tyle na tej plantacji. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to za tydzień, to wtedy jeszcze jakieś zalecenia pokażemy.